Kto tam?
Policja!
No i?
No i proszę otworzyć!
Niemcom nie otworzyłam? Jehowym nie otworzyłam? To i smerfom nie otworzę!
O, pani Krystyno, niech pani wpuści!
Błagaj mnie!
No błagam!
A zrób ten głos taki.
Pani Krystyno!
Rób!
No błagam!
Oj, bez balkonika doszłam. <laughs> O Jezu.
No to co, puści pani?
No wlaz, no przecież otwarte jest.
O, dobry wieczór.
O, a co się tak wystroił jak na wystawę psów?
Sprawę oficjalną mam. Jest szef?
A zależy dla kogo.
No a dla mnie?
A dla mnie, a dla mnie. A dla mnie to ostatnio wystawili mandacik za jazdę rowerkiem po winku. Ha! To szefa nie ma.
Dobra, pani Krystyno, tego mandatu też już nie ma, no.
Oj, jaka ta policja skorumpowana. Już naprawdę nawet pieniędzy nie chcą.
Tylko niech pani więcej rowerem po pijaku po winie nie jeździ.
Po jakim pijaku, jak ja ledwo usta umoczyłam?
Alkomat wykazał 2,5 promila.
To ja prawie trzeźwa byłam. Noż mogłam dosiorbać, no.
To jest.